Witajcie, to znowu ja. Dzisiaj następny odcinek z naszej Tibii. Wiele się zmieniło i wiele też wam chcę dzisiaj powiedzieć. Też standardowo nasza muzyka. E, No i tak, zaczniemy od logowania, a po resztę wyjaśnię w trakcie. Pierwsza rzecz, którą chcę powiedzieć na wstępie, to dwa dni do końca paka. I plany są takie, że będę grał bez paka, aż nabiję pięćdziesiąty level. Dopiero wtedy odpalę go ponownie, zakupię, powrócą mi wszystkie czary, wszystkie moje dodatki, ułatwienia, które wam zaraz pokażę, e, które teraz posiadam. Drugie konto, zastanawiacie się, jest założone specjalnie na świecie P V P Hardcore, po to, by sobie popekować, pochodzić, yy, tą postacią wraz ze znajomymi, pozabijać trochę ludzi, bo to jest typowy świat do zabijania. Więc logujemy się na ten nasz pierwszy. Pierwsze, co widzicie, no jest trzydziesty i prawie trzydziesty pierwszy poziom. Drugie też, co widzicie, to są itemki nowe. Czy w-, tutaj jest jeden nowo, nowy przedmiot, który dodaje Magic Level. Jest to, e, Spellbook of Enlightenment. E, nie, nie wymawiam tego pewnie poprawnie, no ale to już, e, nic nie poradzę. Potem, e, zakupiłem sobie takie nowe runki, które mi pomagają na dystans. Walą obszarowo, więc no, podoba mi się to, tylko muszę uważać, żeby nie atakować przez przypadek przypadkowych ludzi. E, poznałem dużo znajomych przez ten czas, takich, którzy mi pomagali trochę przy questach, trochę przy pekowaniu, znaczy no, ratowaniu skóry, bo czasami miałem problemy, e, komuś się nie widziło i atakował. Dobra, chcę wam się jeszcze pochwalić bardzo fajną, ciekawą rzeczą. Dzisiaj nagramy krótko, e, około dziesięć minut, dopiero teraz odpaliłem stoper, od teraz będzie już dziesięć minut. Następna rzecz bardzo fajna, to miałem przedtem jeszcze inny outfit, ale teraz już mam osiołka. Zrobiłem sobie quest. E, quest polegał na tym, żeby kupić, e, w markecie jeden plecak, mm, Apple Slices. I dopiero wtedy mu-, moglibyśmy się udać do, e, Thais, a w Thais poprosić, znaczy poczekać, e, aż ta czarodziejka Witch, e, zamieni nas lub jakiegoś potworka, osła właśnie, i wtedy ten, e, użyć tego, e, Bag of the Apple Slices. E, więc ja już to użyłem, udało mi się, ale to ciężko czasami, trzeba czekać kilka razy, kilkanaście, aż się trafi. Natomiast mi się udało gdzieś za czwartym razem, bo nie wiedziałem, o co chodzi w ogóle. Tak to bym już od razu próbował, klikałem na siebie, na koleżankę i potem na, na swoje E Q i w ogóle nie, nie czaiłem, o co chodzi. No.
E, także to jest tyle, ale teraz druga ważna informacja, którą chciałem wam przekazać, jest następująca, że teraz za niedługo, e, czyli dokładnie e, dzisiaj w nocy, wyjeżdżam e, na, e, na taką wycie-, wycieczkę, można powiedzieć wakacyjną wycieczkę z rodziną. No i nie będzie mnie dość długi czas, dwa tygodnie, więc dopiero w drugim tygodniu sierpnia przyjadę. E, dlatego na ten, w ten czas, znaczy przez ten okres, e, który mnie nie będzie, nie będzie nic się pojawiało. Możliwe, że tam gdzieś coś jak nagram jakąś ciekawą rzecz, wtedy tam wrzucę, e, z, bezpośrednio z tamtego miejsca, ale wątpię w to, żeby, żeby tam był dobry internet i w ogóle. E, no tak, tutaj jest ta właśnie pani, która sprzedaje, e, konie. Właśnie tutaj miałem, mam powiedzieć, że miałem wcześniej jeszcze konia. I dopiero wtedy jak konia miałem, spodobało mi się to, zrobiłem questa na osiołka. Przykro mi, ale muszę stwierdzić, że gdy mi mija pak, mija mi też właśnie, e, możliwość jeżdżenia na różnych, e, potworach, między innymi, no i zwierzętach, między innymi właśnie na osiołku nie będę mógł jeździć, e, nie będę miał podwójnego expa, no i wiele rzeczy mi zniknie, ale ja się zabezpieczyłem właśnie tym, że runki, e, które mam teraz pod czarami, te runki będą działać, te runki są całkowicie inne, ja wam zaraz pokażę. No ale te czary, które teraz korzystam, czyli, e, Frigo i tam jeszcze jakieś, e, nie pamiętam dokładnie, mogą się nam pojawić i będą w postaci runek. Będzie mi to trochę chyba kosztowało, bo oprócz manasów, które będę teraz musiał kupować mana potion, będę musiał jeszcze kupować runki. Ale może to się troszkę zmniejszy, bo teraz, y, jakby ty przez ten czas, który będę grał bez paka, może wtedy runki troszkę mi s-, nie będę kupował aż tak ich dużo, bo wcześniej potrzebowałem, no sami wiecie, na sam, e, atak potworów. Teraz mi się podoba tym ofensywnym, obszarowym, e, atakiem z runek, e, dokładnie to są runki, już wam powiem. Runa, e, Avalanche Runes, Adori Mas Frigo, a druga The Great Fireball Runes, Adori Mas Flame. One są bardzo fajne, atakują, e, znaczną ilość potworów. Udaje mi się czasami złapać trzech, czterech cyklopów, w zależności od respa i, no i czasu, czy ktoś tam nie był. Złapać ich i oczywiście zabić, dostać siedemset, nawet czy sześćset expa za jeden taki mm, atak. Fajnie to wygląda. E, powiem wam teraz kilka złych historii, które miałem. E, już jestem bardziej opanowany, już tam wiem mniej więcej co i jak na dole, w tym właśnie miejscu, gdzie teraz chodzę. No i sobie ha-, akurat sz-, szłem, szedłem, e, i trafiłem na to, że była taka dziura, której ja w ogóle nie wiedziałem, że to będzie dziura. Wpadłem do niej, pojawił mi się Gigant Spider. Oczywiście nie dałem rady, nawet ja nie wiem, czemu ja właśnie żebym się nie leczył, Exoravita, bo mam ten czar, Utamowita, miałem dużo m-, manarunek, chyba jeszcze osiemdziesiąt. Jakoś to był taki stres, patrzę się jak uciec, koło mnie był teleport i w-, chciałem w niego wejść. Myślałem, że przeteleportuję się, bo ja myślałem, że na zasadzie działa, że wchodzę do tej dziury i to mnie jakby teleportuje. A to było co inaczej, to była dziura i mogłem z niej wyjść bezpośrednio, jakbym chciał. Dobra, ja sobie zrobię chwilę cięcia, sprawdzę jak z czasem, zaraz do was wracam. No dobra, jestem z powrotem, e, sprawdziłem sobie czas tam, jakość dźwięku i w ogóle wszystko w porządku.
Także to było naprawdę smutne, ale mogę się pochwalić tym, że y, bardzo ciężko było mi atakować tego potwora, ale się udało i byłem bardzo podekscytowany, bo nigdy jeszcze na realu go nie zabiłem, mianowicie Dragona. E, poprosiłem Knighta osiemdziesiątego, nie, przepraszam, Knight plus chyba osiemdziesiąty któryś i to chyba nie był, nie, to był Polak, przepraszam. E, no i poprosiłem go tak grzecznie, e, czy mógłbym mi poblokować Dragona, bo widziałem, że tam były, widziałem Dragon Ham. E, no on powiedział, dobra, pewnie, tylko trzymaj się blisko i w ogóle. No to zaczęliśmy przygodę, zaatakowaliśmy. On mnie miał na raz z takiego czaru. Znaczy na raz, przepraszam, byłem żółty, tak jak teraz cyklop. Bo walił grube sto, sto coś. A ja miałem akurat dwieście dziewięćdziesiąt pięć H P, no to się nie dziwię trochę. Ale no... Potem jak zobaczyłem, że dostałem aż sześćset exp, a on dostał drugie tyle, to się trochę zdziwił, ile musi dodawać Dragon. Możliwe, że ja dodałem, dostałem więcej za to, że mam podwójny exp. Może też tak być. No i było naprawdę super, zabiłem Dragona, tylko oczywiście itemów nie dostałem, bo no, on sobie wziął. A potem poszliśmy niżej, no i on złapał Gigant Spidera, a, znaczy jak w ogóle Dragona goniłem, bo on już uciekał na czerwonym. No i ja uciekałem za nim, a potem e, w ogóle znikł mi z oczu ten kolega, on już sobie odpuścił, ja piszę do niego, możesz się wrócić, bo, bo może pojawić się Gigant Spider. Tak przypuszczałem i akurat się pojawił, sekunda po tym, ja byłem w strachu, bo wiedziałem wcześniej, że on ma mnie na kilka hitów. No to właśnie y, użyłem takiego super czaru, jeszcze miałem wtedy tego e, konia, bo osiołek teraz jest. Utani Gran Mas, e, Utani Gran Hur, zapieprzyłem tak, że nawet mnie nie dogonił, nie miał nawet zamiaru gonić. O, i tak to działa fajnie, ten, e, ta runka. O, już nie żyje, teraz ogień będzie. O, zabiłem cyca. Jeszcze muszę sobie potem, jakby, jak już będę nagrywał późniejsze odcinki, bo widziałem, że wiele osób, które nagrywa na YouTubie, ma właśnie zrobiony taki fajny kadr kamery w formie tylko postaci, troszkę z bliższa. No, mi się to trochę nie podoba, bo tak, ktoś chce zobaczyć itemy, co zdobyłem, takie typu rzeczy, nawet czar kupi, jak ktoś pisze do mnie, e, nie wiem, cokolwiek, to lepiej to wygląda według mnie, ale jak najbardziej ja nie, nie wiem, nie krytykuję przez to, chyba mogę spróbować czegoś takiego, zobaczyć, czy to będzie fajnie wyglądało. Będę się starał w takich momentach e, pomniejszać ekran, chociaż nie, muszę to zrobić inaczej, muszę nagrać cały ekran, a potem w edytorze dać zooma na ten fragment, a potem w, we właściwym momencie wyzoomować do tyłu, wiecie, takie, takie łapanie kadrów z różnych y, stron.
Dobra, więc idziemy na dół jeszcze. Dzisiaj nabiję, jak się uda, bo jest siedem minut. E, nabiję dzisiaj ten trzydziesty, bo szybko idzie. trzydziesty pierwszy, przepraszam. Szybko idzie, ale nie wiem, czy ja zdążę, bo nie chcę nagrywać long shortów e, po czterdzieści minut. Nie ma to sensu dla mnie jak najmniejszego. E, ze względu na to, że ja muszę teraz szybko e, skończyć nagrywanie, zacząć się za pracę, pakowanie typu tego rzeczy. No, to mi się podoba naprawdę. Ale przez to wczoraj niechcący zaatakowałem kolegę, bo miałem włączoną pięść, a wtedy jak użyłem czaru, dostałem biała czacha. On nie dostał za dużo, tam za trzydzieści hitów. To był słaby strzał. No ale ja przeprosiłem, oczywiście zacząłem pisać do niego, czy mogę jakoś coś zlikwidować. Czy jest jakaś szansa na to. No ale on powiedział, że nie, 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 muszę sobie kupić czary e, nie obszarowe, tylko bezpośrednio w e, potwora. No to ja wtedy pomyślałem, no to skoro takie czary są, a ja mam już takie czary na premium, bez wykupywania, bez wykupywania rume, runek, to jeżeli mi pak zniknie, to będę mógł wtedy kupić same runki i to mi będzie jakby zastępowały te czary. Troszkę taniej, nie będę musiał kupować tak dużo mana potion, mana potionów. Więc już znalazłem rozwiązanie na ten, na ten moment, kiedy będę miał e, grę bez paka. Paka nie chcę teraz kupować, bo dowiedziałem się, że... O, ile rybek. Że paka e, kupują ludzie już ponad, ponad pięćdziesiąty level, dlatego że większość czarów jest od paka dla druidów, e, które są dobre, a nie są dla, nie są dla tych non-premium. O, ktoś napisał. Oj, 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 oj. Mhm. Ja wam chyba ostatnio domek pokazywałem. Musiałem już wszystkie itemki znieść, bo tak, kuzyn e, wcześniej kupił paka, więc mogłem wcześniej przetest-, przetestować. O, czterdziesty trzeci, Bober of Exerena. Ostatnio z nim pekowaliśmy jakiegoś typa. No zawołali mnie, a ja przyszłem, ale potem żałowałem tego, bo myślę sobie tak, stracę poziom, trochę w-, zainwestowałem, trochę żebym się starał w postać, a tutaj łatwo skończyć z Tibią, znaczy skończyć, przerwać tą taką, ten okres tej gry. Choć dlatego, że dużo tracimy na jednym, e, dezie. Ja straciłem cały level, miałem tyle ile teraz i straciłem cały level i dwadzieścia dziewięć do tyłu, jeszcze mi zostało sześć tysięcy expa. A teraz mi zostało na, na bieżąco siedem tysięcy, no to, no to tak jakbyśmy stracili trochę jeszcze do przodu. Ty, masakra, no wiem, ale dowiedziałem się, że nie ma sensu, lepiej sobie to odpuścić, pekowanie, ewentualnie w takich sytuacjach, kiedy ktoś zaczyna pekować, bronić się, ale tak samemu to nie. Ja się z-, skusiłem się na to tylko dlatego, żeby zos-, zobaczyć, jak działają moje czary na, na graczach, bo nie miałem jeszcze okazji. No i z tego względu założyłem konto na Infernie.
Jo. Już dziesięć minut. Hmm, no nie wiem co tu. Nagrywam dalej, trudno. O, ale tu będzie sieka. Tutaj się nawet teraz nie wchodzę. Tam jak wchodzę, to muszę pilnować się z czarem Utemowita, Utamowita, tak. Bo tam potrafili mnie ściapać nawet do, do dziesięciu H P. Bo ich masakrycznie dużo. Jeszcze jak wali Archer, dwóch Archerów, cyce walą też grubo, bo one walą po trzydzieści. No jest naprawdę zabawnie. No dobra, idzie ogień. Zresztą, albo nie, teraz wam tego nie pokażę, bo nie mam za dużo potionów. Ale kupiłem czar, który jest dla nie premium, na szczęście. E, on działa na tej zasadzie, że przywołuje potwora jakiego chcesz. Nie próbowałem jeszcze na tych silniejszych ode mnie, ale przywołałem cyklopa, no i on mi pomagał expić. W taki sposób, że bił. Ale jak byłem wściekły, jak zobaczyłem tylko, że zabił i dostał trzydzieści expa dla niego, od razu go zatrzepałem. Bo mi się po prostu to nie podobało, bo, bo on nawet nie daje expa, a współdzielić z nim expa nie mogę, bo to jest potwór, nie? A jak go zabiłem, nie dostałem nic. Spróbuję tutaj przejść, może znajdę demon skeletona. Dlatego nie będę używał, jak jest jeden cyklop, nie ma sensu. Zawsze chciałem właśnie jakiś czar obszarowy, żeby móc atakować kilka A naraz. Dlatego, że często mi się tak zdarzało, idzie kilka na mnie horda. A ja nie mogę nic zrobić, muszę czekać, aż mi się tam manna pojawi lub mana potkę użyję. Tylko mogę na runkach zapieprzać, nie zabieraj mi z manny. Jest git. No i wolfy teraz idą na pierwszy rzut. O, myślałem, że jeszcze dostanie. Mhm. Kto tam jest u góry? Sir City. To jest ten typek, który mi zapieprzył itemki po dedzie na... Na tym, na... Gigant Spiderze. No, zrobiłem go. Dobra, nie ma, to nie ma. Osiołek mi daje speeda chyba dziesięć albo dwadzieścia. Tak jak drugie bo chyba z nim założenia. O, w tej dziurze weszłem. Nie chcę już nawet się na nią patrzeć, z daleka się trzymam od niej. Ze względu na to, że nie wiem, kiedy ona jest otworzona i uaktywniona, a kiedy nie. O nie, Kity. Orc Leader. Jak to będzie ten zielony litter, to go zbieram. Znaczy to jest dokładnie ten. Dobra, zbieram, bo wiecie co? E, zbieram na outfit. Wymaga chyba pięćdziesiąt takich zielonych, ale nie wiem, czy to chyba nie chodzi o Minotaur Leader, nie jestem pewien. Któryś litter taki bardziej ładniejszy. Kurde, nie wiem jak się... Tak, właśnie, nie ten, nie ten, nie ten. Minotaur Leader, muszę zabić jakiegoś Minotaura. Taki przypominający trochę majtki. Naprawdę. Dobra, dostaliście jeszcze ogniem. Jak Dragon bije bez kitu. O, teraz idzie Orc Leader, który jest dość mocny, dodaje czterysta expa, a bije zajebiście dobrze. Aha, na ogień jest odporny, więc nie ma co bić. Tylko na lód. O, tak, na lód. I na ziemię. Dostałem pięćset expa, super. On loca nam rybki. Dobra, więc idziemy jeszcze, zmierzamy na dół. Ork Shaman następny. Tak, leżysz. Jeszcze będzie Ork Berserk. Jeszcze jeden lider. No to dobra, jak chcesz lidera, to masz. I na dobitkę czterysta pięć. No super, super, super. Szukamy dalej poszukiwania magicznego Ork Berserkera. Ork Spearman i Beer, a tam na dole nie chcę schodzić, boję się, że tam się pojawi Giant Spider, bo widziałem, nawet Dragona widziałem, był Dragon Ham. Demon Skeleton już ktoś wybił. To teraz będzie akcja, wracamy się na samą górę i tam zdejmujemy resztę potworów. Chyba że już wyczyścił nam ten paladyn. Myślę, że nie. Hmm, pomyślę. Zrobię limit. E, teraz jest piętnaście minut, prawie szesnaście. Jak nam wybije dwudziestka, albo nie, wybije nam dziewiętnaście, to wtedy zrobię cięcie. Po tym cięciu pokażę wam, co zrobiłem, co nabiłem. E, i pożegnamy się już tak na dobre dwa tygodnie. Po tym czasie, e, już zacznie się powoli, połowa miesiąca już zacznie się powoli kupowanie przedmio-, książek, e, takie przygotowanie szkolne. I dlatego pomyślałem w tym spo-, przez to, że może się tak zdarzyć, że w roku szkolnym pojawi się nowy sprzęt z nową dawką gier, tak jak to było w tym nowym intrze, e, i tym podobne. Myślę, że tak się pojawi, ale nie jestem pewien, wiecie, bo może się to zdarzyć na przykład na końcu roku szkolnego, dlatego że zainwestuję sobie w sprzęt. Ten sprzęt, który mam teraz, nie jest zły, nie narzekam, ale musiałby być mieć mocniejszą trochę płytę główną A to się wiąże z płytą główną od razu mocniejszy procesor. Liczyłem na i pięć iCore, ale on, e, wymaga właśnie płyty głównej, dobrego zasilania, to wszystko się tak ze sobą zlepia, nie da się takiego wymienić. Musiałem się pobawić z tym grubo. A mam, e, nową płytę kupię, to pewnie będzie wejście D D R trzy. Mam pamięci teraz cztery, D D R dwa. Karta graficzna wejście też na D D R dwa, jeden giga. Więc to wszystko tak się ze sobą lepi, że lepiej to sprzedać, op-, opylić w cudzysłowie, e, na Allegro każdą z tych części, a dopiero wtedy za-, zakupić już pełny komputer kupiony lub ze-, złożony w jakimś sklepie bardzo dobrym. Ale żem się wystraszył, że, że zaatakowałem gościa tym czarem, że złapałem go. Naprawdę to łapie ten ogień i ten, ten może złapać go, a czy złapie i będę miał czachę, to, to, to byłaby masakra, jakbym teraz stracił ten poziom. Już chyba Bober nasz padł. Tak mi się wydaje, że... O, jest Ganja Man. Dobra. O pierwszej w nocy. Człowieku, ty nie wiesz, co to znaczy pierwsza w nocy. Ja tak codziennie jestem już przygotowany, że do trzeciej, czwartej, piątej, czasami w pół do szóstej siedzę. Czy to gadam z kolegami w Diablo, o Diablo, czy to... O! No, podobny level. Nie wiem, czy ma też w tym samym procencie. Ale fajnie, fajnie na osiołku sobie zapieprza. cztery tysiące expa. Niedużo. Nie powiem. Ale już wybija czas. Powoli, powoli. I ja chyba tak zejdę na dół, tam nie ma co. Musimy na dole polować. Teraz będę robił cięcie. Po cięciu. Z muzyką albo bez muzyki. Nie wiem. Zobaczę, czy muzyka wytrzyma. Na końcu jeszcze się za, za, za jeszcze się do was powrócę, pogadam, powiem o postaci, co robiłem, co mam w planach i pożegnamy się do dwóch tygodni. Także trzymajcie się, do zobaczenia. No, jestem z powrotem, chciałem specjalnie uwiecznić tą chwilę ostatnią, bo mi się udało nas zostawić aż osiemdziesiąt trzy experience. I powiem, że naprawdę teraz będzie fajny moment, kiedy mi to wszystko ładnie tutaj skoczy. Teraz tylko jeszcze tu wejdziemy. A, tu jest masakra, tutaj nie wejdziemy. Znaczy, mógłbym spróbować, ale ryzykuję naprawdę dużo.
I muzyka się zmieniła. Jakaś taka bardziej wesoła. Super. Dobra. Idę na dół, żeby... Dobra, potion mi rzuci coś. A, trzydzieści trzy, więc zostało teoretycznie pięćdziesiąt expa. Zabiję Minotaura i leżę. Znaczy i leży. I nowy level, jej. Super. Fajnie to wygląda. Mi się tak podoba, jak taka resztka została, albo z magic levelem tak samo nabija się i jest satysfakcja, jest nowy level. Super. Dobra, mam nadzieję, że tutaj znajdę orka. Jakiegokolwiek, albo wolfa, cokolwiek, żeby to zakończyć już to, podsumować tak. Dowiedziałem się przedtem, o widzicie, Dragon Ham, Wyvern jeszcze wyciągnął aż dotąd, że niżej się właśnie znajdują wywerny, na prawo dragony, jak już kiedyś mi się udało wyekspić. Natomiast wywerny się boję. A G S się znajdują troszkę niżej jeszcze, południowy zachód lub tam u góry na północny wschód. Tak, tak boję się trochę, no naprawdę, bo odporna jest na moją różdżkę. Dopiero od trzydziestego trzeciego być może, bo to już będzie lodowa, e, będę miał możliwość atakowania bezproblemowo. A na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, to lód jest we wszystkich potworach, nie, dobra, źle mówię, lód bardziej, e, <laughs> właśnie z tym kolegą, żebym się tutaj zaprzyjaźnił, e, że lód jest bardziej e, na wszystkie potwory wrażliwy. Także polecam druidom tą różdżkę. Pierwsza różdżka, która jest z lodem, to jest Midlich Root, potem jest różdżka... Kurde, miałem ją, ale nie pamiętam naprawdę. I teraz będzie nowa różdżka, która będzie też lodowa od trzydziestego trzeciego levela. No jeszcze trochę mi zostało. Dobra, ostatnia uwieczniona chwila to będzie cyklop. Szybka akcja, cyklop, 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 czekaj, zabiję cię z ręka. Nie, trzydziesty pierwszy, super. Mogę sobie pogratulować, dziękuję, naprawdę nie trzeba było. Mogłem też jednakowo zabić Minotaura, Minotaur mi daje pięćdziesiąt expa. Nawet więcej, bo mam podwójny teraz exp. Bo stamina, jeszcze minuta została i stamina się skończy. No to ja się do was z wami wracam aż trzydzieści dwie minuty, a no, przepraszam, trzydzieści dwie minuty bez cięcia, więc tyle mi zajęło, pół godziny nabicie tego wszystkiego. Nie było naprawdę źle. Zabiłem, e, brałem sobie trzy cztery cyklopki do grupki, tym czarem ofensywnym, e, grupowym, znaczy grupę, jak to nazwać, czar taki bardziej dystansowy, który działa na, na większość ilość kratek. No i nie było tak szyb-, tak ciężko, szybciutko poszło. O, on bije z ognia za sześćdziesiąt, a z lodu za sto dwa. Niestety graczy bije trochę wolniej. Dobra, możemy teraz zapieprzać.
Ognia mam więcej, to jest nie fair, muszę więcej ognia używać. Muszę tutaj zgarnąć kogoś, nic. No dobrze, trochę ma być więcej do przodu. Byle to można nawać do przodu. Jedna kropeczka taka ledwo co widać. czterdzieści dwa tysiące, no do czterdziestego, do trzydziestego drugiego. Nie jest to naprawdę dużo, bo, y, przedtem było trzydzieści tysięcy, no ale jak podsumowując wszystkie te, y, ekspienie na takich potworach, co dają mi na premium dwieście expa, a teraz mi premium zniknie, będzie sto pięćdziesiąt, będę musiał się trochę więcej namęczyć, ale da się nabić. Myślę, że jak się uda, nakupię trochę, bo, bo kasy jeszcze mam. Wtedy pójdę na pewno i coś tam po expie, gdzieś tam na dole, gdzieś może gdzieś na Dragona, kto wie. Pieprzaj to mięso, skurczybyku. Osiołek zapieprza. Dawaj, dawaj. Ja się dziwię, że ten osiołek ma jeszcze siłę. Ja mu nic nie dawałem jeść, nic. Chyba że on sam je od tego, tego cyklopa. O, pokażę wam teraz, bo mam many trochę. Wejdę sobie z nim na miasto. A nie, to w mieście będę musiał go stworzyć. Ciekawe, czy będzie taka low leveli, ale bym się śmiał. Cyklop zabił. W mieście najazd cyklopów. A cześć, potion. Niestety, ale... No. Ciebie trzeba zabić z tych czarów dla premium jeszcze. Wiecie, co mnie interesuje i ciekawi? To patrzyłem się na tibia kropka p l na forum i tam pisał czar od trzydziestego levela dla druidów, który zaraża i bije tym, e, takim potionem, tak jak pająk, jak Giant Spider na przykład. I co? I chciałem kupić w Ankrachu, bo jeszcze wtedy byłem, bo tam można było to kupić. Okazało się, że napisał mi N P C, że nie, bo musisz mieć wymagane pięćdziesiąty level. I to było ciekawe, bo patrzyłem się i ten level wymagał, znaczy tam wymagane było od trzydziestego, a pięćdziesiąt many zabierało. I dobrze patrzyłem dwa razy, także nie wiem czemu. O, przepraszam, takie cięcie nagłe, musiałem, e, coś przerwać, ale jestem już w domu i tak, pożegnamy się. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, jak się wam spodoba, dodajcie do ulubionych. Ja jestem kMq, do zobaczenia, cześć.